Każdy, nawet najsmaczniejszy tort może zostać zrujnowany, jeśli użyje się niewłaściwej dekoracji. A to dlatego, że w każdej pracy ważne są szczegóły. Przekonamy się o tym razem. Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz.
Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się! Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu.
Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj. Ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę.
Aha.
A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. O tak, to bomba! Zaraz wybuchnie. Wygląda na zepsutą. Coś jest nie tak. Wiem! To słodka bomba! Jakie to pyszne! Naprawdę bombowy smak! Wow! Nie mogę się zatrzymać, chcę więcej i więcej. Też chciałabym spróbować. Nie ma mowy, to jest moje. Zjadłaś wszystko tak szybko? Została jeszcze jedna ostatnia sztuka. Po raz pierwszy w życiu jadłam licznik i był naprawdę dobry. Stop! Co to za dźwięk? Słyszysz to? Dobiega chyba stąd. Co to jest? To prawdziwa bomba! Najprawdziwsza! A, pomocy! Co się dzieje? Patrz! Cześć wszystkim! Słyszałam, że ktoś tu potrzebuje pomocy. Nie martwcie się, uratuję was. Mam specjalną taśmę. I gotowe, jesteście bezpieczne. Co to jest? Ciekawe, kiedy ona wybuchnie. Nie wiem, ale musimy się spieszyć. No dalej. Czy ktoś wie, jak używać tych przycisków?
Ups, chyba coś zepsułam. No to moja misja się zakończyła. Do widzenia. Wow, jak wysoko odleciała. Mary, co zrobimy z tą bombą? Nie panikuj, mam plan. Właśnie tego nam trzeba. Mary, to nic nie da. Dobra, ten kurczak? Oczywiście, że nie. Nie można ci dogodzić. A co powiesz na to? Nie, odłóż to szybko. Ale ty jesteś nudna. O, znalazłam. To powinno załatwić sprawę. Po prostu przetnę przewód. No to świetny pomysł. Kurczę, ile tu kabli. Który z nich należy przeciąć? Myślę, że niebieski. Mary, obyś zgadła. Gotowe, jesteśmy uratowane? O nie, czas biegnie jeszcze szybciej. Auć! Jestem cała w czekoladzie. To niesamowite. Ja też. Kto z nas zje więcej czekoladek? Mam zamiar wygrać. Jedna i jeszcze jedna. Doganiam cię. Remis. To było super. No to co, podnosimy? Jestem taka szczęśliwa. To nowy iPhone. Wow, u mnie też. To najlepszy prezent. Mamy dwa identyczne iPhony? Nie wiem. W takim razie sprawdzę. Ojej, tak wygodnie leży w dłoni, ma też sporo aplikacji. Tylko dlaczego nie działają? Coś jest z nim nie tak. A, jest czekoladowy. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego, jest pyszny. Skoro ty masz czekoladowego, to ja mam prawdziwego. Super! Czas na zrobienie kilku selfie. Tak, to świetny pomysł. Uśmiechnij się. Odejdź, psujesz zdjęcie. Od razu lepiej. Trzymaj się, moja zemsta będzie brutalna. Wyglądam super. A, pomocy! O nie, mój iPhone! Dobrze ci tak. Więc to ty mnie przestraszyłaś. Ups, gdzie jest mój czekoladowy iPhone? Lepiej, żeby nic mu się nie stało. O nie, mój nowiutki telefon! Za co? Nie będę już mogła robić żadnych zdjęć. Mam pomysł. Mary, czego chcesz? Zamieńmy się telefonami. Serio? Dobra. Daj mi swój, a ty weź mój. O nie, co z nim nie tak? Jest zepsuty. Chelsea, oszukałaś mnie. Co? Zjadłaś też mojego czekoladowego iPhone'a. Oddaj! To nie jest wymiana, na którą się zgodziłam. Ech, został tylko kawałek. O, ładowarka, ale wątpię, że to pomoże. Chociaż można spróbować.
Wow, teraz mogę jeść tego iPhone'a bez końca. Mary ma szczęście. Możesz mi zazdrościć. Jakie pyszności. Może uda mi się też naprawić iPhone'a. Warto spróbować. Podłączę kabel. A, pomocy! Ratunku! To był zły pomysł. Ale masz teraz niezłą fryzurę. Pasuje ci. Ja pierwsza. Moja ulubiona Kinder Niespodzianka i to tak dużo. Niesamowite u mnie też. 6 sztuk. Co? Ty też masz takie? To ma te czekoladowe, a kto prawdziwe? Hurra, jestem szczęściarą, mam te czekoladowe. Muszę je szybko rozpakować. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Mleczna czekolada. Uwielbiam ją. O, w środku są M&M'sy. To jest pyszne. O, ja też chcę. Wiem, mam przecież swoje własne Kinder Niespodzianki. Pachną tak słodko. Fu, w środku są prawdziwe jajka. To obrzydliwe. Dobrze ci tak. To niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że następne jajko nie będzie takie jak to. Boję się próbować. O nie, tu jest żółtko. Nienawidzę tego. Fuj, to wygląda okropnie. To najgorsza runda w historii. A mnie się podoba. Kinder Niespodzianka to najlepszy smakołyk na świecie. Słodka czekolada, a w środku zawsze czeka na ciebie jakaś niespodzianka. Wow, czekoladowe kulki, lubię to. Ale ja też chcę prawdziwą Kinder Niespodziankę. Chelsea, daj mi spróbować, proszę. Nie.
No.
Jak można dać komuś Kinder Niespodziankę? To jest tylko moje. Chelsea, jesteś taka chciwa. Co robić? Wiem. Dam ci nauczkę. Może wtedy zrozumiesz, że trzeba się dzielić z przyjaciółmi. Szykuj się, Chelsea. Które zjeść następne? Niech będzie to. Stop! Co to za paskudny smak? Co, nie smakuje ci? Aha, ty to ustawiłaś. No trzymaj się. A masz. A, o nie, moja buzia! Jest na niej jajko. Twój żart okazał się niewypałem. Fu, to jest obrzydliwe. Musisz zjeść wszystkie Kinder Niespodzianki. Tylko nie to. Jak trzeba, to trzeba.
Ale mam lepszy pomysł. Zrobię z nich pyszne danie. Co znowu wymyśliłaś? Bierzemy jedno jajko. Ups, bierzemy jajko i rozbijamy je na patelni. I tak robimy ze wszystkimi. W ten sposób mamy aromatyczną jajecznicę. Wygląda przepysznie. Mary, mogę spróbować? Nie, te jajka są tylko dla mnie. No i dobra. Niebezpieczna sztuczka kulinarna. Wow, jak wysoko! Mam pomysł, uważaj! Nie! Nawet ci pasuje. Moje danie jest zrujnowane. Nie będę już więcej gotować. Zaczynam. O, to zestaw z McDonalda, super! Teraz ja. Wow, u mnie też! Ja spróbuję pierwsza. Coca-Cola świetnie gasi pragnienie. Co? Jak to się stało? Wiem, mam czekoladową kolę. Dokładnie, uwielbiam czekoladę.
Awesome!
Ale fajnie. Wow, to cukierki M&M's. Czekoladowa kola i cukierki M&M's to idealne połączenie. Ja też chcę.
Yes!
No to spróbuję. O nie, pomocy, jestem cała mokra.
No!
Jak ci się podoba prysznic z coli? Nie ma w tym nic zabawnego. Ups, szkoda, że nie masz już coli.
Awesome!
Ciekawe, czy frytki też są czekoladowe. Tak, rewelacja! Czekoladowe frytki to niesamowite. Takich frytek na pewno nikt nigdy nie próbował. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Rewelacja! Mogłabym je jeść bez końca. Nawet pudełko jest jadalne.
What?
Serio? No to spróbuję. Fuj, oszukujesz! Nie jest jadalne. Kurczę, nie mam już frytek ani coli. Nie smuć się. Proszę. Bardzo dziękuję. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Jakie przysmaki chciałbyś spróbować? Czekoladowe czy prawdziwe? Napisz w komentarzach. Subskrybuj też nasz kanał Darada. Na razie!